No, trochę dłuższy komentarz będzie niż, niż zazwyczaj, bo tych spraw mm, zdrowotno-kartkowych yy, nam przybyło. Jak wiadomo, pauzują w meczu niedzielnym za kartki Bartek Kapustka i, i Didi. Yy, w dalszym ciągu yy, nie trenuje z drużyną Darek Zjawiński. Yy, chory jest Hubert Adamczyk, yy, który do niedzieli, do niedzieli jeszcze nie podejmie treningu, więc wypada. No i, i Damian Dąbrowski, który po szczegółowych badaniach, po rezonansie okazało się, że potrzebny jest zabieg operacyjny i dla Damiana skończył się już sezon w tym momencie. Także we wtorek ma operację i niestety, ale w tym sezonie już nie zagra.
Dziękuję bardzo i oddaję głos Państwu. Proszę o pytania.
Co dokładnie jest Damianowi?
Ma problem z barkiem, no. Ja konkretnie nie powiem, na czym to polega, natomiast no, niezbędny jest zabieg operacyjny. Podjęliśmy decyzję taką, że nie będziemy nic tutaj sztukować, leczyć go jakimiś tam cuda sposobami i, i nie mając gwarancji, że to się poprawi. Szybka decyzja, zabieg operacyjny. Trener Nawałka też o tym już wie. Został o tym poinformowany, także we wtorek Damian w Bielsku Białej przechodzi operację.
Panie trenerze, jak on to przyjął? Bo to taki kluczowy moment dla niego powołanie i Cracovia gra o najwyższe miejsce.
No, jak przyjął? No, tak jak my wszyscy. No. Damian jest twardy chłopak. Eee, nie pokazuje tego po sobie, ale na pewno tak jak nam. Bardzo szkoda, bo wypada kluczowy zawodnik, wypada chłopak, który no, na dniach mógł powalczyć o, o wielką rzecz dla siebie. Mówię o meczach reprezentacji i, i, i być może występie na Euro. No niestety tak to w życiu właśnie sportowca jest, że czasami uraz, który wydaje się mało groźny, no gdzieś tam pewne rzeczy odkłada na bok. No ale musimy się z tym po prostu pogodzić, my się już z tym pomału godzimy i, i szykujemy do gry bez Damiana, no bo, no bo to nie ma co tego rozpamiętywać, tylko musimy po prostu trochę się przegrupować.
Znaczy jest pewność, że wiem, że to oczywiście nie pana decyzja, ale pewnie ma pan taką wiedzę. Jest pewność, że gdyby Damian był zdrowy, to pojechałby na kadrę, tak?
Tak, no to jest więcej niż pewność. No. Byłby powołany na reprezentację, no niestety tak się nie stało.
Panie trenerze, czy są jakieś rokowania przy założeniu, że wszystko pójdzie dobrze, kiedy może mieć pan zawodnika z powrotem?
Znaczy przy założeniu, że wszystko pójdzie dobrze, myślę, że pójdzie dobrze, bo Damian to jest, to jest silny chłopak, on z tą rehabilitacją sobie da radę i to myślę, że nawet yy, bardzo szybko. Myślę, że w czerwcu no, okres przygotowawczy będzie już gotowy do treningów.
Powiedział Pan, jakie, kto, kto nie może zagrać, jakie straty ma Pan w ludziach, mówiąc kolokwialnie, a jak duży problem to jest dla Pana, no bo jednak no, wyliczył Pan, no, choćby nawet zastępca potencjalny Darek Zjawiński dalej jest chory i to się tak układa w taką niezbyt szczęśliwą.
No wie pan, no, <laughs> są straty, no ale to no, tak jest w piłce nieraz, że, że, że długi czas nic się nie działo u nas, nie mieliśmy żadnych urazów, żadnych pauz kartkowych i nagle przyszedł taki moment, że to się wszystko gdzieś posypało. No i teraz z tym sobie też trzeba radzić. Nie, no nie jest tak, że my tam będziemy załamywać ręce czy, czy szukać alibi w jakichś tam y, nieobecnościach. Po prostu no, musimy, musimy poprzestawiać pewne rzeczy w drużynie i mamy już plan na Pogoń. Wiemy, jak będziemy próbować grać. Teraz kwestia, żeby to wszystko zadziałało odpowiednio na boisku. No. Bo teoria to jest jedna rzecz, natomiast praktyka jest w tym momencie najważniejsza.
Panie trenerze, nie zasiądzie pan w dwóch meczach najbliższych na ławce rezerwowych. Eee, kiedy pan ostatnio oglądał mecz ligowy z trybun?
No, parę lat temu to się zdarzyło, jeszcze będąc trenerem Polonii Warszawa, ale tak to nieraz jest w życiu trenera, że, że takie decyzje zapadają. Ja się nie będę na ten temat wypowiadał, bo nie mam zamiaru już e, dyskutować na temat i robić jeszcze komuś P R-u dodatkowo. Po prostu trzeba się z tym faktem pogodzić. W jaki sposób y, przygotowujemy się już do tego y, i meczu w Szczecinie. Później z Łęczną, wiadomo, dwa tygodnie przerwy, więc to będzie czas na to. Natomiast y, Piotr Górecki będzie prowadził y, jako trener. Ja się będę przyglądał temu wszystkiemu z trybun, więc no niestety tak ta sytuacja wygląda, ale myślę, że nie ma tego złego. Czasami świeże spojrzenie też dużo daje.
A jak to logistycznie, panie trenerze, zamierzacie rozegrać? To znaczy będą jakieś, nie wiem, ustalenia przed, przed meczem, czy, czy decyzje po prostu będą należały, każda decyzja do trenera Góreckiego?
No do ustalenia przed meczem, wiadomo, że później Piotr będzie musiał już z wieloma rzeczami radzić sobie sam, bo dostałem jeszcze wyraźny zakaz komunikowania się z drużyną w czasie meczu, więc podejrzewam, że to też może być egzekwowane, no ale myślę, że ustalimy ten plan tak, że nie będzie trzeba nic tam ingerować z zewnątrz. Zresztą to by było raczej trudne na meczu wyjazdowym, więc nie ma co się też wygłupiać. No w każdym razie drony nie będą latały nad naszą ławką.
Czy to oznacza, że pan trener ma też zakaz wstępu do szatni w przerwie?
Ja mam półtorej godziny przed meczem nie mogę być już z drużyną. Mam zakaz wstępu po, w przerwie do szatni. Nie wiem, nawet się jeszcze nie dowiadywałem, jak jest po meczu, no ale, ale w jaki sposób myślę, że, że tu już nikt nie będzie robił problemów. Tu już wpływu na nic nie mam.
A łączność, telefon.
No to jest zabronione.
Panie trenerze, czy myśli pan, że to może podziałać motywująco na zawodników, wbrew temu, co tak na pierwszy rzut oka się wydaje, prawda, że jest to jeszcze jakiś, jakiś problem? Czy, czy to może być czynnik, który dodatkowo drużynę skonsoliduje?
No miejmy nadzieję, że, że znaczy, no, a z drugiej strony trzeba znowu tak dodatkowo konsolidować, bo, bo yy, poza tymi absencjami no to nie dzieje się drużynie nic takiego, co trzeba by było, nie wiem, stawiać na nogi, czy, czy jakoś reanimować. Dwa ostatnie mecze rzeczywiście przegrane, ale plusem jest to, że momentami były, były elementy dobrej gry i jeśli tylko poprawimy pewne rzeczy, to, to myślę, że my wyjdziemy z tego, z tego lekkiego marazmu, więc chłopcy na pewno będą zmotywowani. Myślę, że, że no, co tu dużo mówić, idziemy do zespołu, który jest czwarty w tabeli, to może być, szczerze powiedziawszy, mecz o trzecie miejsce po rundzie zasadniczej. No jest o co grać, dlatego ja myślę, że tu nie ma co szukać dodatkowej motywacji, bo, bo sam ten mecz z Pogonią jest jakąś taką dodatkową motywacją. De facto to może być mecz o trzecie miejsce po rundzie zasadniczej. Tak do tego podejdźmy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Tak, to ja mam jeszcze pytanie trochę wychodzące poza sferę piłkarską. Jak pan pewnie wie, Cracovia, drużyna hokejowa Cracovii walczy w tej chwili w finale Mistrzostw Polski.
Wiem, wiem.
Mateusz Stepnowski był na dwóch pierwszych meczach w Krakowie i dzielił się swoimi wrażeniami. Może się wydarzyć tak, że już w sobotę sprawa tytułu się rozstrzygnie, czyli w niedzielę będziecie grali już ze świadomością, że hokeiści zdobyli mistrzostwo. Ale jeśli jednak Cracovia nie zakończy rywalizacji w sobotę, przewidziany jest mecz we wtorek w Krakowie. Czy myśli pan trener, że jest szansa, żeby na przykład zorganizować wycieczkę piłkarzy na taki mecz hokejowy?
Myślę, że jest bardzo dużo szans, że zresztą wielu chłopaków na tych meczach bywa. Ja też byłem na pierwszym meczu z Tychami w Krakowie, na drugim nie, bo już choroba mnie zmogła i dlatego dzisiaj też nie jadę do Tychów, bo gdybym był w pełni zdrowy, to podejrzewam, że byłbym na meczu w Tychach. Natomiast no niestety, ale, ale muszę też się przygotować pod kątem meczu w Szczecinie. Część chłopaków na pewno, wielu z nich bywa na meczach. Jeśli będzie taka okazja tylko, chociaż ja liczę na to, że hokeiści zakończą walkę w sobotę, natomiast jeśli będzie taka okazja, to na pewno zameldujemy się wspomóc chłopaków w meczu wtorkowym. To jest pewne.